Siemaneczko. Yy, co my dzisiaj mamy? Czwartek. Jak widać beton wylany, ale no taki był zajeb. Za przeproszeniem, że nie było czasu nagrywać. Bo to jeszcze tam stempli brakło. Wszystko na wariackich papierach, trzeba było popodpierać tam niektóre rzeczy. No ale nic się nie rozwaliło, udało się wszystko zalać. To tam wstawię fotkę, czy tam kawałek z tego, kawałek, no, relacji, jak to wyszło. I to ja mówiłem, że jestem na wyjeździe. Siedzę w delegacji w Łodzi u mojego inwestora. No tu prosił, żeby mu przyjechać zrobić płytki na takich portalach. No, takie cztery klatki. To, że krzywe, to już nie wspomnę, nie? Tyle kleju czy tyle kleju, to już nie robi różnicy, by trzeba było kielnią rzucać. Dwie ściany po bokach. Tutaj środek tu zostawiłem, bo ten jeden mamy gotowy, tylko zafugować. Bo jeszcze z domofonu nie zdemontowali. <clears throat> Czekamy od, od wtorku za nimi ogólnie. No dwa dni taki portal schodzi, nie? <clears throat> Przez te krzywe ściany to... No i docinki, nie? Dużo docinek, no bo tutaj na dziesięć centymetrów filarek, tu też tam na dziesięć. Yy, ościeża. Tu w środku. Takie płytki trzydzieści na sześćdziesiąt. Ale tak wam powiem, no, no zejdzie, no. W jeden dzień tego się nie wyklei z tymi docinkami, z tym wszystkim. Znaczy nie wiem, no to może ktoś tam wykleiłby, nie? Ja bynajmniej mam na to dwa dni. I to tak jutro bym musiał, jutro wczoraj bym musiał mieć jeszcze z godzinkę, żeby wkleić te trzy płytki, tam z boku trzy, no to wtedy byłoby z, no dwa dni niepełne, bo tutaj zaczynamy od ósmej. <clears throat> Teraz mamy po siódmej przyjechaliśmy. Towar zapakowany. I ten. No ale młody poszedł po kawę. Bo ani czajnika nie wziąłem na hotel, ani nic. Ani kawusi. Także no, dzisiaj czwartek, zaczynam tamten, jutro go skończę. Zjazd na chatę. I jeszcze tydzień na tamte dwa. Czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, w piątek jakieś fugowania, resztę. Tu chyba silikony dam w narożnikach, żeby to jakoś estetycznie wyglądało. No i startujemy z nowymi fundamentami. Ale to już będą dalsze filmiki. Do usłyszenia, pozdro.